dziękuję, że oglądacie kanał Zenko i słuchacie świetnej muzyki. O czy, czy słucha kanału Zenko? Zajebisty kanał, zajebista muzyka, aż chce na disco. Czy słucha pan muzyki Zenko? Słucham i tańczę z małolatami. <laughs> Dłonie czyste myśli Boże mówi tak jak ja Myślę jesteś słaby, więc spać Więc pać a w myślach